O, jaki słodziak, zobacz. Ale by fajnie się nim gwoździ wbijało, nie?
A wiesz co, bardziej by się fajnie tańczyło z tym oto... O, już, o, już.
Z którym?
No, już go wystraszyłeś, o, już nie, a może jednak? A, widziałeś, widziałeś, jak się ładnie obracał.
O, ten tańczy. Dobra, ale my tu sobie gadu gadu o rekinach, a jesteśmy w tej wielkiej bazie z jakiegoś powodu. W ogóle tam też się kręci jakiś rekin. Nie, nie, nie wiem, co się dzieje. Słuchaj, jesteśmy tutaj z pewnego powodu.
Słucham, słucham.
Słyszałem, że tutaj w okolicy grasuje jakiś przeogromny potwór morski.
I co, i chcesz mi powiedzieć, że to akurat my, akurat my musimy się nim zająć?
No słuchaj, ja mam doświadczenie w e, pokonywaniu wielkich potworów, więc ja jestem idealnym człowiekiem.
Aha, rozumiem, okej, okej, rozumiem, w porządku.
<laughs> Ale słuchaj, jeszcze jedna kwestia. E, otóż musimy do tego potwora dopłynąć e, takim specjalnym e, statkiem podwodnym, czy tam jak się nazywa, okręt podwodny.
To chcesz mi powiedzieć, że mamy wyjść do tam, do tych... <laughs> Znaczy wiesz, ja chętnie z tamtym to potańczyła, ale tego to raczej się boję. On jest taki bardzo podejrzany, wiesz, cały czas się do nas patrzy, ja nie chcę do niej wychodzić.
No to słuchaj, musimy zrobić okręt podwodny e, z tych tutaj części. Te części są porozrzucane gdzieś tutaj dookoła tej bazy. Musimy te części zebrać, wrzucić je tutaj do hopperów i dzięki temu będziemy mieli e, okręt podwodny.
Aha.
Tym okrętem podwodnym popłyniemy do potwora i go pokonamy.
Aha.
To jest szybka misja nasza.
Dobra. Znaczy wiesz co, powiem ci, że ja trochę się boję, ale, ale jeżeli będziesz ze mną, to mam nadzieję, że nie będzie tak źle.
Okej, to słuchaj, ja tylko wezmę sobie tutaj e, specjalny, e, specjalny shrinker do pomniejszania, e, do pomniejszania e, naszego statku, żeby móc go włożyć do ekwipunku.
Okej.
I teraz tak.
Poczekaj, <laughs> poczekaj, zobacz, zobacz do niego.
E, e,
Hi. Dzień, dzień dobry. O, już. Czy on po prostu nie jest jak z epoki lodowcowej?
wiesz co? Może weźmy się do roboty, co?
<laughs> Dobrze, przepraszam, już, już.
E, pokój kapitana. Co my tutaj mamy? E, co to za chłopak z anime? Halo?
<laughs>
E, witamy w naszym, w naszej bazie The Salty Reef. E, mieliśmy walczyć z bestią, ale niestety nasz statek się zepsuł, a jacyś ludzie nam go rozkręcili na części i pochowali w swoich kryjówkach.
Aha. Mhm. Mhm. Na pewno im się... Wiesz co, mi się wydaje, że oni trochę po prostu stchórzyli.
Poczekaj, kantyna. Czy tu jest jedzonko?
Stchórzyli jak nic.
O, dzień dobry, proszę pana. E, a, nie, nie mają żadnych składników. Myślałem, że czegoś najem. E, dobra, tu mamy storage, czyli... E, czy to jest coś... E, gaenali?
Słucham?
Zapraszam tutaj. E, myślę, że tu jest coś, co może ci się spodobać.
O, poczekaj, mamy...
Mamy pełen ekwipunek.
Okej, w porządku. Wiesz co, tylko trochę mnie martwi, że wszystko jest złote, tak jakby... Um, są lepsze materiały, których można byłoby użyć, nie, że się czepiam.
Okej. Okay. E, no, myślę, że tak. Okej, co my tu jeszcze mamy? Szkło?
Wiesz co, to szkło może się przydać, kiedy zabraknie nam e, powietrza, żeby sobie, żebyśmy mogli sobie zrobić takie e, małe pokoje pod wodą.
Okej. Kon... Concrete. Y, Okej, mamy trochę betonu, mamy trochę szkła. I czy to jest wszystko, co potrzebujemy? Nie ma tu jeszcze w skrzynkach jakichś ukrytych rzeczy?
A, a jedzenie? Masz jakieś jedzenie?
Pochodnie!
Okej, to weź pochodnie, ale również weź jedzenie, bo boję się, że możemy zgłodnieć y, w trakcie nurkowania.
E, wędka? Czy wędka nam się przyda? Wędka, okej.
Ej, tak w ogóle, wiesz co, tu jest tak... Ja wiem, że to są okropne y, rekiny i w ogóle wszystko, ale to jest tak ładnie. Widziałeś te wszystkie koralowce?
No, słuchaj, baza na pewno została w tym miejscu wybudowana z jakiegoś powodu. E, tu są w ogóle schody na górę?
No to racja.
E, okej. Co my tu mamy? Jakiegoś pana albo panią? Dzień doberek.
Ups!
E, czy macie coś do jedzenia? Nie macie nic do jedzenia. Dobra, gaenali, słuchaj, wychodzimy.
E, ja już jestem przy wyjściu jak coś.
Ja już lecę, wychodzę z tobą i słuchaj, musimy zdobyć te wszystkie e, rzeczy. E, co to jest?
Okej, co?
<gasps> To jest do cumowania tego, naszego statku.
O, okej, jejku, wiesz co, powiem ci, że szczerze tak się przestraszyłam, ponieważ to wygląda trochę jak takie guardiany.
Ty zobacz.
O, tu jest jakiś statek!
Okej, to to co?
Myślisz, że...
Od, na, na samym
Delfin!
początku to jest delfin.
O, tu są dwa też rekiny, czoklet!
E, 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 a, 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 czekaj, pomóż, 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 pomóż.
Um, poczekaj, ci pomogę! Trzy nawet rekiny! Dobra, dobra, już pomagam. O, co za menda przybrzydła?
A, a, dobra, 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 żyjemy.
No co, to, co on mnie bije? Dobra, tak, udało się. Czoklet, czy masz wystarczającą ilość powietrza, ponieważ martwię się o ciebie.
E, wiesz co? Wiesz co? E, ja bym może wszedł pod wodę. Czy jest tu gdzieś...
Ja tu już wpływam. O kurczę, wiesz co, ja sobie chyba zrobię...
Wiesz co? Nie mam powietrza.
Ja też nie mam powietrza, a tutaj jest skrzynka.
E, lecę do góry.
Jejku, jak mnie delfin przestraszył!
Czekaj, bo ja tu zaraz, kurczę, umrę. A, dobra. A, jestem.
Udało się? Udało się, ale czoklet, tam jest skrzynka twoja ulubiona.
Dobra, wszystko ogarniemy. W ogóle też tu są jakieś jeszcze jakieś domki, jakieś dziwne miejsca.
Wiesz co, ale najpierw, bo chyba chodzi o to, że te rzeczy są pod wodą, tak ten chyba kapitan powiedział, że mamy szukać tych części tutaj.
Mhm. Dobra, w takim razie, słuchaj, zobaczymy szybko, co tutaj jest.
A tutaj jest jeszcze kolejne pod wodą.
A, i mogę wejść pod wodę.
Czekaj, ja tutaj mam...
Masz...
Czoklet, znalazłam trójząb i strzały. To chyba nie o to chodziło, co?
O! Hej, ale przyda nam się na pewno.
Delfinie, przestań! Ten delfin jest bardzo kochany, ale bardzo mnie też przestraszył.
Okej, bierzemy powietrze i idziemy dalej. Ej, gaenali, tu pod spodem coś jeszcze jest.
A zobacz, tam jest domek chyba jakiś taki podwodny.
E, gdzie? O tu, no to właśnie mówię, to jest jakiś taki...
Ej, tutaj. Hej, nie, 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 nie tutaj. Tutaj chyba lecisz do jakiegoś statku podwodnego, z tego co widzę.
Poczekaj, co to jest? A...
Hej, a co jeżeli to było kiedyś...
O! Skrzynka!
Okej, to zobacz, co było w skrzynce. Co jest w skrzynce?
I mamy część!
Dobra, super. Czy jedziemy, znaczy, czy płyniemy teraz oddać tę...
Mamy radar.
Yy... Co się stało?
E, burza?
Burza tu jest, jejku, myślałam, że coś...
E, e, taka dosyć mocna burza.
O!
Wiesz co? Proponuję, poczekaj, byliśmy w tym miejscu.
Tutaj jest jakiś podwodny domek, zobacz.
Tu jest podwodny domek, a tam dalej jest jeszcze jakiś statek, zobacz. Zobaczmy może najpierw ten statek dalej.
Okej, w porządku, wiesz co, ale ja się trochę boję, ponieważ tutaj są naprawdę bardzo ostre te grzmoty.
Spokojnie damy radę.
I wiesz co, i jeszcze kolejna rzecz, ten za tobą, rekin, uważaj!
O, dobra, czekaj. Ojejku, chciałem delfina zabić.
No wiesz co, dobra, pomogłam ci tutaj. Ty schodzisz pod, yy, na dół, na dół?
Tak.
Okej, co mamy w tym statku?
Wiesz co, to trochę wygląda... O! Coś znaleźliśmy!
O, znowu kolejny, yy, kolejny strój płetwonurka. I diamenty.
Okej, to weź to lepiej, może się przydać.
I jakieś konduit? <gasps> Do czego?
Czy to jest jedna z części?
Y, nie, konduit jest inną rzeczą, aczkolwiek przyda nam się bardzo.
Wiesz co, tutaj jest taki domek tak jakby pod wodą. Wydaje mi się, że to mogło być może miasto, które zalało.
Zaraz zobaczymy, ale poczekaj trochę powietrza.
I zobacz, tutaj jest kolejny.
Dobra, gaenali, ja tutaj z tobą już lecę. E, idziemy do tego domku, prawda?
Tak, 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 uważaj, bo tutaj są dwa tańczące rekiny i mogą ci zrobić krzywdę.
Pod wodą. Dobra. <laughs> Dobra, spokojnie. Ale wiesz co? Dostałem jakiś dziwny strój e, do pływania e, w tym i zastanawiam się, czy on nam do czegoś się przyda.
Serio?
Zaraz go założę, tylko najpierw...
A ma może jakieś enchanty czy coś?
Wiesz co, nie wiem, ale wygląda tak fajnie, więc zaraz go zobaczymy, tylko najpierw...
Okej, to ja idę z tobą, żeby cię ochraniać.
Dziwne, dom pod wodą? Co my tu mamy?
No, czoklet to jest meduza!
E, o nie!
Ej, ona cię bije?
Przestań! Nie, bije mnie! Dobra, już wszystko w porządku. E, co my tu mamy? Tu nic nie ma.
Czoklet to jest meduza!
Nie wiem, czy to jest takie akurat coś, co, czym powinniśmy się cieszyć.
Czemu ona jest taka urocza? Wygląda jak grzybek.
E, tak średnio bym powiedział.
A! Ona mnie bije! I to tak bardzo mocno!
No właśnie. Hej, co ja tutaj znajduję?
Czoklet, ja zaraz umrę!
Co ja tutaj znajduję?
A ja zaraz umrę!
Dobra, na powierzchnię. Jesteś na powierzchni, tak?
Tak, ale ta meduza chyba jednak nie jest taka miła, jak myślałam.
W tym domku nic nie było, jeśli cię to interesuje.
Jesteś pewien? Naprawdę żadnej skrzynki?
Tak.
Nic?
Nic nie było. O nie, o nie. Panowie, panowie rekiny.
Potrzebuję jedzenia!
Panowie rekiny, proszę mnie zostawić.
Potrzebuję jedzenia, czoklet!
Dobra. E, wiesz co, wróćmy do bazy, co?
Okej, ale masz serio coś do jedzenia?
Ej, gaenali, jak ci się podobam w moim nowym stroju pływackim?
Um, poczekaj, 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 to tylko ty taki dostałeś?
No, ja taki znalazłem w statku.
Ale...
Ale ty masz Totem of Undying, więc nie narzekaj. Mogę ci nawet dać jeszcze... O, e, masz to.
Co to za glut?
I chcesz trident? Nie, masz trident chyba, prawda?
A, wiesz co, ale... Mm, powiem ci szczerze, że chyba moja aktualna mase- maseczka jest o wiele lepsza.
No okej, dobra, słuchaj.
Tutaj wyglądam jak żołnierz.
W takim razie idziemy dalej na walkę, tylko musimy znaleźć kolejne itemki. Mamy tylko silnik chyba, prawda?
E, wiesz co, nie wiem, co ty w ogóle wyciągnąłeś z tamtego statku.
Poczekaj, poszukajmy, czy coś tu widać. Tu mam coś jeszcze. Czy coś tutaj jest? Halo, halo, w zatopionym stateczku.
Czoklet! Wiesz co, ty jesteś pod wodą, ja jestem nad.
E, o, o.
Co się dzieje?
O, o.
Pomóc ci coś?
E, postawiłem sobie niepotrzebnie konkret nad skrzynką.
Um, gratulacje.
E, tak, mamy część kolejną.
Wspaniale, super! Wiesz co, a ja tutaj zauważyłam, y, bo ty jesteś teraz pod wodą, ja jestem nad, że tutaj są takie jakby Um, chyba urządzenia, na których możemy pływać. Nie wiem nawet, co to do końca jest, tak jakby...
W którym miejscu? Gdzie?
Tutaj, zobacz.
E, w ogóle poczekaj.
Jakaś taka motorówka? Chociaż ona nie wygląda jak motorówka.
Jesteś już przy tej, e, przy tej e, latarni.
Latarni.
Zobaczmy, co jest w środku, ok?
Wiesz co, a jesteś pewien? Ponieważ chyba y, te wszystkie części są pod wodą. Czy mogą być też po...
A może tu jakieś jeszcze jedzonko będzie albo coś, bo by nam się przydało.
Okej, to w takim razie możemy pójść.
E, czy tu coś jest? Tutaj nie.
Wiesz co, tu jest pies, który mógłby nam się przydać, jakiś crafting table. Y, surowe dorsze oraz kości i wędki.
Złoto! Eee, to jakiś statek piracki, samo złoto jest.
Hej! Hej, ale nie marudź, bo mamy tylko i wyłącznie e, na razie narzędzia złote, więc może musimy wytworzyć kolejne.
No, w sumie możemy, ale mamy diamenty, więc tym się nie musimy martwić.
Mech. Tutaj jest tylko trzcina cukrowa i nasiona czoklet. Autentycznie totalnie nic nie ma.
Dobra, to wiesz co, schodzimy pod wodę. Wiesz co, zrobię nam mieczyki diamentowe, tak na szybko, bo mamy bardzo dużo tych e, patyków i mamy bardzo dużo diamentów, więc raz, dwa,
Okej, wiesz co, tutaj... E, przed chwilą był zombiak, którego chyba coś trzasnęło i...
pyk, pyk.
<laughs> I po prostu już go nie ma.
Proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo, bardzo się przyda.
Będziesz mogła łatwiej rekiny bić, a my idziemy, w ogóle się chyba robi już jasno. Musimy znaleźć dookoła baz nadal jakieś miejsca. Poczekaj, stąd widać najlepiej. Byliśmy tam.
Tu są jakieś ruiny w ogóle, widziałeś?
E, widziałem, a nie, tu byliśmy.
Uważaj, rekin za tobą.
E, dobra. Wiesz co? Spróbujmy w tą stronę.
Okej. W ogóle to jest, to są ruiny, mówiłam ci.
E, tu jest jakieś, jakaś... No właśnie mówię, ruiny domku, tylko nic w nim nie ma chyba. Więc tutaj bym nie szukał, płynąłbym dalej, bo tam dalej były jakieś ruiny statku. O, co my tu mamy? E, jakaś skrzyneczka, proszę bardzo. <gasps> Tak, mamy silnik.
Okej, a ile jeszcze zostało rzeczy, które musimy odnaleźć, czoklet?
Wiesz co, jeszcze chyba kilka. O, trafiłem do jakiejś piramidy, wiesz?
To może tutaj będzie jakaś...
I, o nie, szkło postawiłem znowu. Pyk. Tak, transmission, czyli skrzynia biegów.
Okej, czyli teraz już chyba naprawdę mamy dużo tych rzeczy, prawda?
Y, tak mi się wydaje.
Wiesz co, ale bardziej martwi mnie, że jeżeli tak łatwo odnajdujemy te części, to nie mamy w ogóle nic totalnie na tę walkę z tym wielkim potworem, więc co my zrobimy?
To znaczy, wiesz co, ten mój strój daje mi full armora, czyli ten mój kostium pływacki to jest chyba diamentowa zbroja.
What? A... A, a, z, a, a ja?
No słuchaj, no to trzeba było samemu też tam szukać e, rzeczy, no.
To w takim razie ja się mo- mogę od ciebie oddalić i sama rzeczy szukać.
Okej, czyli mamy tak. Mamy silnik. Klik.
Dobra.
Okej.
Chwila, to są podpowiedzi! Te guziki.
Świetnie! No to super! W takim razie fajnie, że dopiero teraz się o tym dowiedzieliśmy.
No dobra, mamy transmission, czyli e, to tu. Mamy tank, czyli to tu. Mamy jeszcze radar, czyli tu. Zostało nam hatch i seed, dwie rzeczy.
Poczekaj, seed jest y, gdzieś w... O, okej, ale chodziło o tę wieżę, tę latarnię?
Starej wieży? A może tą taką drugą wieżę? Poczekaj, a e, seed, a hatch? W pobliżu w jaskini.
Jaskini, okej. Ja widziałam jakąś jaskinię, ale nie wiedziałam, że tam też może coś się znajdować.
Okej. No to poczekaj, nie tutaj. Gdzie tu jest wyjście? Eee, w tą czy w tą? Przyjrzyjmy się z góry.
Czoklet!
Hmm.
Zobacz, to wygląda jak jakaś taka stara wieża. Naprawdę, prawda? Ta zielona.
O, to zielone?
No, myślisz, że coś jest pod wodą?
W sumie.
Bo zobacz, ona ma tak jakby część nad i pod wodą.
Chwila.
Myślisz, że coś jest w środku?
Zobaczmy. Zobaczmy.
Okej, to w takim razie ty idziesz na górę czy na dół?
E, zobaczymy zaraz. Chwila, gdzie tu jest jakieś wejście?
Wiesz co, nie wiem. O, czoklet znalazłam!
E, co?
Znalazłam, znalazłam to, o co chodziło. Chodź, to nie jest jednak ta wieża.
E, co? Gdzie? Jak?
O, rekin na mnie idzie. O, proszę pana.
Gdzie ty masz... Jaką wieżę? Co?
Musisz tutaj, tam gdzie... O, chodź do mnie, tak, właśnie. I zanurz się delikatnie pod wodę. Tutaj jest jakaś wieża, która wygląda jak stara.
Aha!
O, ja zabiję rekina, a ty możesz...
Okej.
Okej.
Dobra. Z...
I zobacz, tu jest skrzynka.
Czy to jest to? Tak, mamy siedzenie. Skąd wiedziałaś?
Y, <laughs> nie wiem, po prostu ją zauważyłam. W takim razie...
Czy na dole coś tutaj było?
Y, ale możesz tam chyba...
Nie, na dole nic nie ma, a mnie tutaj... Rekin mnie tłucze. Dobra. Idę na górę.
Okej.
Czyli, ale chwila, skoro w tamtej zielonej nic nie ma, to co jest w tej zielonej?
Nie mam zielonego pojęcia.
Chodź, zobaczymy. Zobacz, tu jest dziura w ścianie.
Aha.
E, jest jakiś chyba parkour na górę. Chcesz zobaczyć, co jest na górze?
Wiesz co, można. Ty idziesz, czy ja idę?
Wiesz co, to ja idę, na, ja idę pod spód.
Okej, to ja idę na górę.
I uwaga, tutaj mamy pustą mapę. I mamy Frostwalker Enchanting.
A, no to się na dużo nam tego nie przyda.
A tutaj?
Wiesz co, jak myślisz, jaki będzie ten potwór?
Mm, e, nie wiem, na pewno martwy, jak go już pokonamy.
Wow, czoklet!
A resztą się nie interesuje.
Tu jest coś na pewno, co nam się przyda.
Co?
Wiesz co, tu jest enchanting table i bardzo dużo enchantów.
Ale to chyba potrzebujemy kowadła, żeby sobie zenchantować enchanty.
No to niestety, ale mamy enchanting table, więc jak coś, to mam. Wiesz co, ja proponuję pójść znowu do y, bazy i ja włożę te rzeczy do skrzynki, a ty tak samo włożysz y, część.
O, o. To wiesz co? Ja jeszcze chcę zobaczyć tą, tą jaskinię, która gdzieś tu jest. Wtedy będziemy mieli wszystkie części już.
Okej.
Tylko czekaj, tu jest nasza baza, czyli ta jaskinia musi być naprawdę gdzieś blisko.
Ja widziałam jaskinię.
Myślę, że tu może być... O, czy to jest... Tu jest jakaś jaskinia?
Chwila. Nie, to raczej nie. A to obok? Jak nic, tu widać jakąś jaskinię. Chociaż nie wiem, czy to jest dokładnie ta. Halo, halo. <gasps> Jest! Mam!
Tak, udało się?
Mam, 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 mam.
To wspaniale, wiesz co, to w takim razie ja do bazy e, dopłynę, okej?
Ojej, o. Pyk, pyk. Wszystko jest. Tylko teraz dopłynąć do bazy i nie umrzeć. Yy, dam radę. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. O. Dobra, jest, easy, spokojnie, spokojnie, czoklet. Siup, siup. O, a, siup.
Już do ciebie płynę.
O, o.
Co się dzieje?
Czemu nie? Nie mogę przejść przez drzwi. Dobra, <laughs> jestem. Okej, seed wrzucamy tu, a hatch wrzucamy tu. Uwaga, uwaga.
Jestem!
Czy wszystko jest na swoich miejscach? Silnik. To, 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 to i to. Uwaga, naciskam guzik. Bum! <gasps>
Czoklet?
Czy ty to widzisz? Mamy naszą e, wielką łódź podwodną e, i przeniosło mnie do drugiego pomieszczenia. E,
Wiesz co, to ja w takim razie jestem już tutaj.
chodź, chodź, zobacz, tutaj, w tym miejscu. Tutaj. Z góry widać.
Wow! <gasps> Okej, ale wiesz co, ja się naprawdę boję. Z- Może, czekaj, użyjmy tego enchantu, który mamy, co?
A nie ma tu chyba żad... Są kowadła, okej. W takim razie mam dwanaście diamentów, zrobię ci tutaj zbrojkę.
To w takim razie poczekaj, ja ci wszystko wyrzucam. Ja ci wszystko wyrzucam.
Pyk, to jest dla ciebie.
E, I weź diamentowy miecz mi ogarnij, okej?
Okej. E, co my tu jeszcze... Poczekaj, powolutku, powolutku. Soul Speed Protection. E, protection by ci się przydało.
Mhm.
E, daj mi tą zbrojkę.
A, ale mi ją przed chwilą dałeś.
Poczekaj, ja tu muszę powyrzucać po rzeczy. To, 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 to. Dobra, w sumie z tych enchantów to wyszło tylko dla ciebie protection, więc słuchaj.
No ale na szczęście mamy cokolwiek, prawda?
Uwaga. Czas na przygodę. Huh. Jestem w środku. Czy ty też jesteś w środku?
A nie, ja nie jestem w środku, ale nie martw się, będę próbować.
Nie, jesteś? Musisz wejść.
Jak?
Nie wiem, kliknąć. Dobra, gaenali, wiesz co? Z tym, z tym naszym pojazdem raczej nie wypali, ale z tego co widzę, to musimy zejść do tego kanionu. I w razie gdyby nam po prostu brakowało powietrza, to sobie wchodźmy do, do tego statku, niech nam się zregeneruje i wychodzimy, ok?
Okej. Okej, a masz trochę jedzenia?
Eee, niezbyt, a co?
A, bo trochę jestem głodna.
Patrz, tu jest nasz statek.
Aha.
Możemy do niego wejść, żeby się zregenerować z powietrzem. O.
Okej.
W sumie wsiąść do niego.
Aha.
I musimy tutaj... Poczekaj, w którą stronę? W tą stronę.
Ja mam, ja mam z tobą tutaj płynąć?
A tak mi się wydaje.
Tak na dół?
Na samiusieńką dół.
Co?
Ej, tu są dziury na powietrze, super.
Okej.
O.
Czoklet, ja się trochę boję.
E, ja też troszkę.
A!
Co?
Nie, ja, out, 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 out.
O, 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 shit! E, on też tańczy!
A! Ja, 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 ja.
On też tańczy! A! Chodź, chodź, pomóż, pomóż!
Poczekaj, idę!
A! Dobra, dobra, dobra. Pyk, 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 pyk.
Jezu, jakie to brzydkie!
Jest!
Już?
To było... Poradziłem sobie sam! Nie, no słuchaj, tutaj kurczę, profesjonalista. Patrz, ile jaj miał w gnieździe.
Ale o, mamy płomienną różdżkę, co? Wziąłeś tą mapkę?
E, poczekaj. E, mamy mapę.
O, co to jest?
O, to jest mapa do skarbu!
To gdzie jest ten skarb?
Uuu, nie wiem, ale przede wszystkim to ja tu chyba trochę powietrza nie mam.
A, to proszę, wejdź sobie.
E, czy ja... O, tu mam, tu mam, tu mam, poczekaj. He.
A, to ja chciałam ci w, w tym, w pojeździe oddać.
Spokojnie, pyk. E, kompas powinien nas poprowadzić tutaj? W którą stronę? Tam. No dobra.
Wiesz co, ja w ogóle w... Um, nie chcę tutaj siedzieć i idę na powierzchnię delikatnie.
Okej, ja tak samo. Ej, gaenali, wiesz co?
Co?
Ten kompas pokazuje mi ten statek.
Serio? Wiesz co, bo to w sumie ciekawa sytuacja, bo ja jestem właśnie przy statku.
Y wiesz co? Czy to jest przypadkiem... Czy to nie ten statek, w którym, byli, w którym ja znalazłem moją... O nie! O nie! Biją mnie.
Okej.
Czy to nie jest ten statek, w którym powinniśmy znaleźć... A, ten... Y... Tak, dokładnie tak. Y no bo wiesz, tak jakby znalazłem ten lód, zanim pokonaliśmy...
Co?
E, zanim pokonaliśmy e, tego potwora.
Nie mów! Nie mów, że ten skarb to była tak naprawdę ta zbroja.
Ta zbroja moja to był ten skarb.
Na serio?
E...
Hej! To jest najgorsze rozczarowanie po prostu dwa tysiące dwudziestego roku.
Dobra, słuchaj, ale pokonaliśmy potwora, mieliśmy przygodę, to się liczy. Moi drodzy, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę, e, nie zapomnijcie o komentarzu. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Do widzenia!